Służba celna jest instytucją państwową, która zgodnie ze swoją strategią wspiera małych i dużych przedsiębiorców, wspiera generalnie legalną działalność. Stąd nasza obecność tutaj jest poniekąd wyjściem właśnie do przedsiębiorców, żeby móc przedstawić im chociażby pakiet najnowszych ułatwień i uproszczeń, które mamy w swojej ofercie, jak również zapoznać ich z bieżącymi przepisami, z przepisami, które będą obowiązywały i z kolejnymi usługami, które również opracowujemy dla wspierania działalności gospodarczej.
Od dwa tysiące dziesiątego roku w ramach Izby Celnej w Katowicach działa Centrum Ogólnopolskie Służby Celnej. Staramy się być pomostem między przedsiębiorcą a administracją celną. Odpowiadamy na pytania z zakresu cła oraz przepisy podatkowe. Wspieramy się również tutaj pomocą Krajowej Informacji Podatkowej w tym zakresie. A to nasz numer infolinii. Zapraszamy Państwa do kontaktu.
Myślę, że taka formuła spotkań z przedsiębiorcami jest jak najbardziej skuteczna. Stąd też myślę, że będziemy polecali taki sposób kontaktu z naszą izbą, jak również zapraszamy i do kontaktu bezpośredniego, czy przez naszą stronę internetową, czy w formie telefonicznej, czy mailowej.